Dzień dobry, witam Was w kolejnej odsłonie serii Komiksologos. Tym razem cztery tytuły, w tym trzy, <laughs> można powiedzieć, z jednej bajki, no ale nie do końca. No, nie miałem czterech. Tak teraz, żebym o Hulku opowiedział jako ostatnim komiksie, to może by to się gdzieś tutaj wpisywało, ale będzie to opowieść o Moon Knightie. Zaczynamy od Bomby z wydawnictwa Kultura Gniewu, za którym stoi Alicante, znany chociaż z Last in Time serii Laowai, a także współautor Raniego, czy też zdarzyło mu się też być scenarzystą trzynastki. Boli Laurent Frederic, jeśli chodzi o twórców. Ilustratorem jest Denis Rodier, tłumaczem Jakub Syty, wydawnictwo Kultura Gniewu, 482 strony, aczkolwiek jak weźmie się do ręki, myślałem, że to ma z 600. Spokojnie. Co do bomby, najkrócej można powiedzieć, że to komiks, który może być dodatkiem do filmowego Oppenheimera, filmu Christophera Nolana, bo opowiada o tych samych mniej więcej wydarzeniach. Skupia się to jednak nie na postaci wspomnianego Oppenheimera, a Leo Szilarda, chociaż nie tylko jego. No, entuzjasty właśnie stworzenia bomby, no może nie stworzenia bomby, ale samej idei, a później będącego jednego z głównych przeciwników wyścigów zbrojeń. Oczywiście są tu wątki, które pojawiły się też w filmie Nolana, no, czyli też postacie jak generał Groves, który jest jedną z najważniejszą postaci, ale też są wątki, które się w tym filmie nie pojawiły, chociażby akcje wojskowe, tak jak w Norwegii. Ogólnie mamy tutaj pokazane kilka krajów, nie tylko Amerykanów, jak w filmie Oppenheimerze, ale to są też Niemcy, to też są Rosjanie oraz Japończycy. Ale tak jak w filmie Oppenheimera dążymy do powstania bomby i ataku na Hiroshimę, tak i tutaj też kulminacją jest i ta powstawanie bomby i atak na Hiroshimę. <clears throat> Ponieważ pokazano tutaj właśnie mieszkańców tej Hiroshimy, którzy gdzieś tu się pojawiają, są wątki, historia tej jednej rodziny, to można powiedzieć, że widać, że bomba jest komiksem pacyfistycznym. Nie tak jak Oppenheimer, do którego do końca oczywiście był przeciwnikiem wojny, ale jednak wątek takiej mitologii amerykańskiej gdzieś się pojawiał, w bombie tego nie ma. To już jest opowieść o humanizmie, o idealistach, którzy chcą stworzyć coś trochę jak Nobel, bo <laughs> dynamit, który miał jakoś pomagać, a ostatecznie stał się bronią. Tutaj też był pomysł na tym rozbicie atomu na coś może dobrego, chociażby energię, lot w kosmos. Kończy się oczywiście tytułowym niszczycielem światów. Mówiono o 200 tysiącach zabitych, może i więcej nawet. No i właśnie Hiroshima jest takim właśnie pamiątką. No jeszcze trzeba wspomnieć o Nagasaki, gdzie też bomba spadła. Czy Te prawie 500 stron fantastycznego komiksu, wizualnie czarno-biały, gdzieś tutaj też odpowiednio się to wszystko prezentuje. Wydaje mi się, że to jeden z ważniejszych komiksów, który wyszedł w tym roku w Polsce. Badam, muszę, o, naprawdę może zabić. I choć powstał wcześniej niż oczywiście film Oppenheimer Christophera Nolana, jest jakimś takim właśnie dodatkiem, no bo myślę, że to, że będzie premiera tego filmu, też jakoś skłoniło wydawcę na to, żeby ten komiks tutaj w Polsce zaprezentować, a jak mówiłem, to naprawdę ważny komiks. Pokazuje ciekawą, jest po prostu historycznie ciekawy, fabularnie również. No i pokazuje pewne właśnie wątki związane z samą ideą wojny i z byciem pacyfistą. Bo Leo Szilard później tam, przecież to też było w filmie, podpisy zbierał, żeby jednak tej bomby nie zrzucać. No oczywiście jest pokazany trochę negatywnie też rząd amerykański, który nie do końca wie, o co chodzi, a także no, próbuje za wszelką cenę no, pokazać się, że jest takim największym potęgą światową. Więc Bomba, myślę, że jest komiksem, na którym warto zwrócić uwagę. Komiksem historycznym, a opowiadającym o ważnych motywach, ciekawie zilustrowanym, też ciekawie fabularnie. Inna jest w ogóle fabuła niż Nie bójcie się, Oppenheimer. Oppenheimer w ogóle w Bombie jest postacią jedną z wielu postaci. Oczywiście o nim jest wspomniane na koniec, bo to na końcu mam opowieść o każdym bohaterze tej opowieści, ale nie jest najważniejszym. Dopiero chyba w trzecim rozdziale, jeśli dobrze pamiętam, się pojawia. I to tyle, jeśli chodzi o bombę. Naprawdę myślę, że będzie to komiks w top 20 wielu topek na koniec roku. Także dlatego, że jest grubaśnym <laughs> komiksem. I mamy bombę, no to przechodzimy trochę do współcześniejszej historii. I przechodzimy z bomby, czyli z czasów wojny i powojennych do bardziej współczesnych tematów, do tematów Fukushimy. Fukushima, kronika wypadku bez końca, z wydawnictwa Non Stop Comics, 28 stron, za którym stoi duet Bernard Galik i Roger Vidal. Vidal znany już polskim czytelnikom. Tłumaczenie jest Wojciech Birek, 126 stron, wydawnictwo Non Stop Comics. 11 marca 2011 roku opodal wybrzeża Japonii doszło do trzęsień ziemi związanych też z tsunami. To spowodowało wyciek elektrowni jądrowej na Fukushimie. To największy wyciek, tak, Fukushima Daiichi.
Tam byli oczywiście ludzie, nie było tak jak w Czarnobylu, nie było to kamuflowane, od razu podjęto jakieś akcje ratunkowe, za którym stał Masao Yoshida, dyrektor elektrowni. I to mniej więcej o tym opowiada komiks. Zaczyna się to w momencie, kiedy Masao Yoshida zostaje przesłuchany kilka miesięcy później przez komisję śledczą, o co tak naprawdę stało, dlaczego ten wypadek doszedł. I to jest właśnie historia takiej opowieści Yoshidy, jak to się stało, jak walczono z katastrofą tak technologiczną, jak i katastrofą ziemską, z tym spowodowanym trzęsieniem ziemi i tsunami. Wydawało się, że Fukushima jest nie do zdobycia. Wały broniące je przed oceanem są niezniszczalne, no ale okazuje się, że tak nie było. No i mamy tutaj taką klasyczną opowieść o walce człowieka, tym razem nie tyle z naturą, co ze złem, które <laughs> sam stworzył, czyli z elektrownią jądrową, która zostaje poniekąd uszkodzona. Więc jest to walka z czasem, no różne decyzje, często niepopularne, mające za zadanie po prostu schłodzenie elektrowni, próba schłodzenia elektrowni wodą morską chociażby, a nie słodką, co też było ważnym i ryzykownym podejściem. Wszystko po to, żeby no, Fukushima jednak nie wybuchła. Jakby nie wybuchła, promieniowanie się rozeszło, wszystko jednak skończyło się mniej więcej dobrze. Ja mam troszkę problem z narracją w tym komiksie, bo w pewnym momencie się to wszystko urywa. Wydawało mi się, że można by było to rozwinąć jeszcze jakieś 60 stron spokojnie opowieści, a tutaj jednak to wszystko gdzieś się dość szybko kończy. Szkoda, bo jest to kawał na dobre opowieści, ale za chwilę opowiem wam o kolejnym komiksie związanym z Fukushimą, więc się nie martwcie. Więc Fukushima, Kronika wypadku bez końca jest takim sprawozdaniem, mającym pokazaniem, co mniej więcej się działo historycznie od 11 marca 2011 roku na terenie właśnie elektrowni jądrowej, pokazane oczami jego szefa, tak? I też to na kolejnym komiksie będzie ważne, pokazano pewne realia japońskiej pracy, jak to mniej więcej Japończycy pracują, co też jest troszkę inne od pracy standardowej Polaków, czy szerzej Europejczyków. A to, jak widzicie, wszystko jest bardzo naprawdę zgrabnie zilustrowane. Prawda? Tutaj na przykład, czy tu. Więc Fukushima jako taka jest ciekawym komiksem. Nie jest to przebojowa bomba, nie myślę, że będzie to komiks top 20 na koniec roku, ale ogólnie frapującą opowieścią o wydarzeniach właśnie dziejących się w Japonii sprzed już 12 lat. Patrzcie.
Ale jeśli ktoś by chciał jechać w okolice Fukushimy, to teraz nie jest to problem. A dlaczego nie jest to problem? A o tym powiada komiks Reaktor 1F. Przepraszam, to jest moja kupka wstydu. To jest komiks z 2021 roku, który czytałem, <laughs> potrzebowałem przeczytać w wyjeździe do Norwegii w 2021 roku. Nie dokończyłem, no ale ponieważ Fukushima została wydana przez Non Stop Comics, postanowiłem przeczytać. To jest manga. Manga z wydawnictwa Waneko, stworzona przez osobę pod pseudonimem Kazuto Tatsuta. 560 stron, czyli najgrubszy z dzisiejszych komiksów. Kazuto Tatsuta po prostu zatrudnił się w firmie, która miała zająć się skutkami katastrofy w Fukushimie. I tak właśnie jest to przez 560 stron opowiedziane. Bardzo realistycznie. Nudno można powiedzieć, ale strasznie realistycznie opowiedziana wszystko od początku, od podjęcia próby pracy, zatrudnienia, mieszkania z innymi robotnikami, łamanie przepisów pracowniczych, oczyszczaniem fabryki, dojściem do całkowitego oczyszczenia, prawie walka ze skażeniem, pokazanie to wszystko naprawdę dokumentalnie. To macie na przykład mapkę pracy naszego bohatera. Kazuto Tatsuta, jak wspomniałem, to jest pseudonim. On tutaj w komiksie właśnie takim imieniem się i nazwiskiem posługuje i wielokrotnie powtarza wiele rzeczy. Mamy tutaj fragmenty też dlatego, że ten częściowo Reaktor 1F został pisany niecałościowo, więc niektóre wątki się powtarzają, co czasem jest nudne, czasem mniej, ale ogólnie jest to bardzo fascynująca lektura, zdecydowanie bardziej głębsza niż Fukushima. No, to ma 128 stron i tak naprawdę jest fabularyzowaną opowieścią o tym wypadku, a tu mamy opowieść kronikarsko-reportażową, tak naprawdę to jest reportaż, potężny reportaż o tym, jak oczyszczano z toksyn wszystkiego zła tereny elektrowni, około elektrowni. No bo teraz do Fukushimy praktycznie można gdzieś tam wjechać i po 12 latach jest czyściutko, ale ktoś za tym stał. No i właśnie za tym stali ludzie. I to jest wszystko pokazane, jak się ubierali, jak później się oczyszczali, jak żyli. Wszystko to od strony robotniczo-chłopskiej, <laughs> tak, robotniczej. Gdzieś tutaj jest to pokazane i opowiedziane. No, badania, czy są chorzy, czy nie chorzy, tak, ich napromieniowania, wszystko to w tym komiksie jest, mandze jest. Jak mówię, to jest bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Nie tylko dlatego, że to jest gruby komiks. Nie tylko dlatego, że to jest powtarzane non-stop wszystko. Nie tylko, że to jest inna kultura. Właśnie ten element różnokulturowej podejścia do pracy niż u nas, o której kilka minut temu wspominałem, gdzieś tutaj jest. Ale naprawdę Reaktor 1F to ciężka opowieść. O, przepraszam, w tą stronę, którą możecie obejrzeć. Wizualnie też jest bardzo gęsto. To jest wersja niemiecka, ale gęsto, tak, jeśli chodzi o tekst, Non-stop, no praca, szefowie, wszystko tutaj gdzieś jakoś jest pokazane. Naprawdę. Schemat budowy punktu odpoczynku chociażby. No, dużo, dużo histograficznych opowieści. Naprawdę, no, reportaż, jak wspomniałem wcześniej, więc jeśli nie boicie się czegoś takiego, to powinniście przeczytać. I na koniec oczywiście <laughs> powinienem mieć tutaj komiks o Hulku, bo mamy promieniowanie, bomby atomowe, w ogóle wybuchy. No ale niestety nie. Mamy komiks Moon Knight, Czerń, Biel i Krew, żeby trochę nam się zmienił klimat. Tym razem mamy oczywiście wydawnictwo Mucha Comics po Wolverinie, Carnage'u, Deadpoolu i Elektrze, Czerń, Biel i Krew, czyli takie zamkniętą czteroczęściową miniseria, w której pojawiają się właśnie te trzy kolory, czyli czerń, biel i czerwień. No, jeśli nie słyszeliście o poprzednich, no to mniej więcej to tak samo wygląda jak poprzednio. Mamy tutaj 12 opowieści, kilkunastu scenarzystów i ilustratorów. Jest to Jonathan Hickman, Chris Bachalo, Murray Adole, Dotun Akande, Marc Guggenheim, George Fornes, Benjamin Percy, Vanessa R. Del Rey, David Pepose, Leonardo Romero, Chris Sotomayor, Patch Zircher, Erika Schultz, David Lopez, Jim Zub, Dilbir Morsternphan, Anne Nocenti, Stefano Raffaele, Christy Sotomayor, Christopher Canwell, Alex Lin, Nadia Shammas, Dante Bastioni, Paul Azaceta. Często też byli osobni twórcy tylko do koloru czerwonego, koloryści. I to mniej więcej o to chodziło, żeby były trzy kolory, krótka historia, no tym razem o Moon Knightie, czyli Marku Spectorze, którego popularność gdzieś zwiększyła się dzięki serialowi Disneya. Ogólnie można powiedzieć schizofreniku, który został opętany przez Boga, egipskiego Boga i gdzieś tutaj walczy zarówno z innymi bóstwami, jak klasycznymi, sensacyjnymi złolami, kryminalna opowiastka, w której pojawia się też między innymi Spider-Man i to jest takie bardzo dowcipna historia, czy Doctor Strange. Co fajne, wydaje mi się, w Moon Knightie, to to, że twórcy w odróżnieniu chociażby od Deadpoola czy Carnage'a Wolverina postanowili odejść z gorących, krwawych jadek do jakichś fabularnych, krótkich form. Więc Moon Knight to są krótkie takie, no nie powiem, że perełki, ale często bardzo porządnie stworzone historyjki, które zamykają się w tych kilkunastu stronach. Dzięki temu scenarzyści gdzieś tutaj mogli się popisać, a nie tylko tak jak w, nie wiem, czy Carnage'u czy Deadpoolu, gdzieś tam jest tylko krew i to nic więcej. I tak, jeśli lubicie całą tą serię od Muchy, no to oczywiście trzeba kupić, a jeśli nie, no to wydaje mi się, że nawet Pokuszę się o takie stwierdzenie, że to jest chyba najlepsza z tej pięciu opowiastek, które gdzieś tutaj nam Mucha Comics zaprezentowała. Od strony fabularnej, od strony wizualnej nie, bo wydaje mi się, że Wolverine bardziej były takie no, ciekawsze twórcy, czy też w Karnażu, prawda? Tu mamy takie klasyczne, często amerykańskie opowiastki. Za mało kombinacji wizualnej, ale za to zabawy fabularne, co też powinny części osób się spodobać. Więc króciutko o Moon Knightie, czyli takim krótkim przerywniku w atomówkach, których opowiedzieliśmy. I wracając do Bomby, oczywiście dla mnie to jeden z najważniejszych komiksów, który wyszedł w tym roku, za którym stoi Alicante i Bull, Lauren Fredericks oraz ilustrator Denis Rodier, tłumaczenie Jakub Syty, 472 strony, prawie 500 stron opowieści, dziejące się w latach 30., w czasie wojny i powojennych, jak powstawała bomba atomowa w Ameryce, ale nie tylko w Ameryce, bo także wątki japońskie, rosyjskie, czy radzieckie, czy niemieckie gdzieś tu się pojawia. Pojawia się Leo Szilard, pojawia się Oppenheimer, pojawia się Groves, walka właśnie z wyścigu zbrojeń, czy też rozmyślenia nad temu, czy w ogóle do takiego wyścigu zbrojeń powinno dojść. No i kończy się oczywiście atakiem na Hiroshimę. Bardzo poważny i ważny komiks. Fukushima, kronika wypadku bez końca, Bertrand Galik i Roger Vidal stojący za tym komiksem. Tłumaczy jest Wojciech Birek. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno Wojciech Birek, bo mogłem się tutaj pomylić. Tak, Wojciech Birek. Czyli opowieść o 11 marca 2011 roku, dlaczego doszło w ogóle do wycieków w Fukushimie, dlaczego trzęsienie ziemi i tsunami spowodowało tę wojnę. Opowieść, przesłuchanie o Mao Sidzie, dyrektorze elektrowni, który opowiada, jak walczono właśnie z tym, żeby ona nie wybuchła. Troszkę jak dla mnie mogło być to bardziej rozwinięte, ale jeśli ktoś ma z tym problem, to jest Reaktor 1F, <laughs> bardzo rozwinięty komiks. Potężne dzieło, za którym stoi człowiek pod pseudonimem Kazuto Tatsuta, wydawnictwo Waneko, manga opowiadające o oczyszczaniu właśnie Reaktora 1F i terenów Fukushimy z zabezpieczenia w ogóle tych działań. 560 stron opowieść o robotniku. No, bardzo takie werystyczna opowiastka, która jest potężnym reportażem o tych działaniach, tutaj, o których wspomniałem wcześniej. I na koniec zmiana, czyli Moon Knight, Czerń, Biel i Krew. Piąty już po Wolverine, Karnażu, Deadpoolu jest taki mini zestaw, który twórcy znani lub nie znani opowiadają o tym razem Moon Knightie, korzystając z tych trzech kolorów, czyli czerni, bieli i czerwieni.
I jak wspomniałem wcześniej, jak dla mnie najciekawiej popularny chyba z tych pięciu opowiastek historia, za którą stoi Moon Knight. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce. Oczywiście najbardziej polecam Wam bombę, a jeśli chcecie się trochę pozarzynać i czytać bardzo długo, to Reaktor 1F jest również dla Was. No ale jako dodatek to Fukushima taki appendix i Moon Knight na dokładkę, jeśli lubicie jednak superhero, a nie bomby atomowe. Tak mówię, powinno być o Hulku. No niestety nie. Może być o She-Hulku później. Za jakiś czas. Ale to nie dzisiaj. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce.